Przeczytałam wczoraj świetną książkę Bartłomieja Kowalińskiego Potwór z Podhala. Głównym bohaterem jest śled-, dziennikarz śledczy Paweł Wolski i rozpoczyna się wszystko od niego, bo on czeka na spotkanie ze swoim informatorem, który do niego zadzwonił, miał mu przekazać jakieś bardzo ciekawe informacje, które prowadzą do rozwiązania jakichś tam wcześniejszych spraw. Jego gość się nie pokazuje i Paweł dowiaduje się za chwilę, że ten ktoś został zabity dwa dni temu i dlatego do niego nie przyszedł. Paweł Woliński czuje się w obowiązku jako dziennikarz śledczy, żeby dowiedzieć się, czego ten człowiek od niego chciał, jakie prowadził śledztwo, czego się chciał dowiedzieć i o co w tym wszystkim chodzi. Tym bardziej, że ludzie, z którymi pracował, w ogóle nie wiedzą, o co, o co chodziło, co było za śledztwo, czym się interesował. Jego, jego śledztwo prowadzi go na Podhale. Tam poznaje jakiegoś biznesmena, który uważa, że jest to wszystko zamieszany. Tam poznaje ludzi, z którymi jego informator się chciał kontaktować. I jego śledztwo prowadzi do tego, że wychodzą na jaw tajemnice sprzed kilku lat. Okazuje się, że ktoś był kiedyś zamordowany, że nikt nie prowadził śledztwa, bo uważali, że ta osoba zaginęła, że to są zamieszani ludzie, których się nikt nie spodziewał, że mogą być to wszystko zamieszani. No ale jak to u Pawła Wolińskiego, doprowadza wszystko do końca, aczkolwiek wyniki jego badań są zupełnie inne niż można się było spodziewać. Książka jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Jest rzetelne śledztwo dziennikarskie, są piękne opisy gór, Podhala, ludzi, którzy tam mieszkają. No i oczywiście takie nieoczywiste miejsca, nieoczywiste klimaty, ale wszystko zmierza do końca, gdzie Paweł dowiaduje się, dlaczego wszystko potoczyło się tak, jak się potoczyło i dlaczego skończyło się śmiercią jego informatora. Polecam, książka jest naprawdę świetna.
Dzień dobry. Grudzień wszyscy postrzegają jako taki romantyczny miesiąc, pełen nostalgii, wzruszeń, bo przygotowujemy się do świąt. A ja na przekór chciałam Państwu polecić książkę przezabawną, która spowoduje, że nawet gdy będziemy bardzo tam szaleć przy przedświątecznych porządkach, to co jakiś czas będziemy wybuchać dosyć szalonym śmiechem, czytając książkę. Ta książka to Matki przodem. Jak wylądowałyśmy w ciemnej wielokropek. To książka Joanny Mokosy-Rykalskiej. Te osoby, które... To jest druga część jej pierwszego bestsellera Matka siedzi z tyłu, czyli opowieści z też wielokropek wzięte. Ta książka to druga część, czyli kontynuacja przygód głównej bohaterki Joanny i jej trzech szalonych przyjaciółek. Tak jak pierwsza część była zapisem pewnego rodzaju bloga, czyli jakby można było czytać sobie te krótkie opowiadania, tak dawkować dobry humor, to ta książka już jest taką powieścią, po którą gdy się sięgnie, to nie sposób jej odłożyć. No chyba tylko po to, żeby na chwilę, no nie wiem, uspokoić się po wybuchu kolejnego ataku śmiechu. Wydawca w ten sposób reklamuje i zachęca do sięgnięcia po książkę. Autorka bloga i bestsellera Matka siedzi z tyłu, królowa gaf, ciętych ripost i życiowych katastrof. Zabiera nas w podróż życia, albo raczej nie do przeżycia. Joanna, kierowniczka produkcji filmowej, jest już zmęczona życiowym szpagatem między pracą, czyli wieczną gonitwą, a wysysającą ostatnią kroplę krwi kochaną rodzinką. Kto nie był w szarych odmętach rodzicielstwa, a mimo wszystko próbował wyjść z tego z twarzą, niech pierwszy wystąpi. Pewnego wesołego wieczoru Joanna wraz z szalonymi przyjaciółkami wpadają na pomysł babskiego wyjazdu do luksusowego spa w Budapeszcie. Postanawiają kompletnie wyłączyć się z rozpędzonego życia, żeby znaki na niebie i ziemi wskazywały, że powinny gdzieś wyjechać. A czy na pewno wyjadą? No więc podczas takiego babskiego spotkania, mm, dosyć takiego zakrapianego, powiedziałabym, cztery przyjaciółki, z których każda to zupełnie inna osobowość, doszły do jednego wniosku, że trzeba wyjechać gdzieś razem na co najmniej jakieś kilka dni. Sam weekend ich nie satysfakcjonował, więc stwierdziły, że będzie to pięciodniowy wyjazd do Budapesztu, do spa. Wtedy naładują baterie, odpoczną i tak naprawdę się zrelaksują. Co postanowiły, tak wprowadzają w życie. Co prawda z wieloma przeciwnościami losu, ponieważ mężowie, członkowie rodzin nie bardzo są zadowoleni, gdy nagle zostają postawieni w sytuacji, że za kilka dni Panie wylatują do Budapesztu. Ale co zaplanowały, tak zrobiły. Bilety zostały już kupione, są w samolocie, lecą do Budapesztu. Wysiadają na lotnisku i wtedy się dopiero okazuje, że są naprawdę w ciemnej. Bo gdzie wylądowały i czy na pewno kupiły bilety do Budapesztu i co dalej z ich zaplanowanym świetnym pobytem, no to można się tylko domyśleć, czytając tą książkę. Książka jest naprawdę przezabawna, chociaż może co niektórych może trochę oburzać to, że od czasu do czasu znajdą się tutaj jakieś wulgaryzmy, no ale autorka tutaj po prostu przedstawia nam taki język i spontaniczne wypowiedzi, które no czasem obfitują w tego <laughs> typu wyrażenia, ale zapewniam Państwa, że nie są to nadużycia i naprawdę od czasu do czasu wypada, żeby takie było, żeby Państwa wprowadzić w klimat tej książki, może chwila takiego próbka humoru przedstawionego w tej książce. Hmm. Kiedy wróciłam z roboty, na kuchni w garnku stało jakieś mięso z warzywami. Pomyślałam sobie, świetnie, mężu przygotował obiad i podałam je dzieciom z radością. Jakież było moje zdziwienie, gdy Wojtek wrócił i powiedział, że to były podroby dla psa. Zjedli chociaż? No, niestety niechętnie, roześmiałam się. No właśnie, a ja jestem sama, ale już się do tego przyzwyczaiłam. Pewnie niedługo znowu gdzieś wybędę, więc nie ma sensu w nic się angażować. Po chwili usłyszałyśmy dźwięk dzwoneczków. To Mańka i Wasil wracali ze zwierzętami. Taś, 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 wołała przyjaciółka. Stara, to chyba nie ten gatunek, zauważyłam. Grunt, że się słuchają. Przed zmierzchem zagoniliśmy zwierzęta do stodoły. To one dyktowały tutaj rytm życia. Patrz, Mańka, jeszcze tylko wrzucić im coś do jedzenia i tyle. Nie trzeba również wycinać im szynki cyrklem, bo albo okrągła, albo żadna, żachnęła się przyjaciółka. Ani chodzić do nich na wywiadówki, dodałam, ale za to beczą. No to mamy wspólny mianownik z naszymi przyległościami, uśmiechnęłam się. Zostawiłyśmy owce i kozy i wróciłyśmy do domu. Od razu dostrzegłam, że oczy wujka Teodora wesolutko błyszczą. Na stole królował ten sam zajzajer, którym uraczyli nas po przyjeździe. Wuj zachęcił, żebyśmy usiadły do stołu. Długo namawiać nie musiał. Zaczynam ich naprawdę lubić i chyba nawet mogłabym tu żyć, powiedziała zadowolona Mańka. Ile ona już tego wypiła? Zapytałam Baśki. Nie wiem, ale trunek szybko kopie. Posiedziałyśmy jeszcze chwilę i udałyśmy się do naszego pokoju. Na łóżku leżała Lucy, a dziewczynki bawiły się jej kosmetykami. O makrelo wędzona, jak one wyglądają, powiedziałam, gdy zobaczyłam małe upaćkane po łokcie. Wiesz, czym skorupka za młodu nasiąknie? Zaczęła Mańka, patrząc na mnie ostentacyjnie.
Tym na starość będą musiały wozić dodatkową walizkę z różnymi mazajami jak ty. Ale za to w lustro jest przyjemnie spojrzeć. A propos, kiedyś moja świętej pamięci kotka patrzyła na siebie w lustrze przez dwadzieścia sekund, zaczęłam. I? Zapytała Lucy. I się pożygała. A myślałam, że to ja mam niską samoocenę, zadumała się Mańka. Dajcie spokój, prychnęła Baśka. Mnie to jest zupełnie wszystko jedno, jak wyglądam. Widać, rzuciła Lucy. Co widać? Że masz nienachalny styl, odpowiedziała Mańka. Najważniejsze, że dobrze się czuję sama ze sobą. Kiedyś bardzo mi zależało, aby ludzie dobrze o mnie mówili. Teraz już mi przeszło. Broniła się Baśka, próbując wycierać chusteczką bliźniaczki. <coughs> Wyglądało to dość zabawnie, bo ewidentnie potrzebowały globalnego czyszczenia. Wiem, o czym mówisz. Też tak kiedyś miałam. Dawno temu. Miałam chłopaka, w którym byłam obłędnie zakochana. Zaczęłam opowiadać. Wymyśliłam sobie wtedy, że schudnę, bo byłam trochę większych gabarytów. Najwięcej chyba z opuchlizny mózgu, szydziła Mańka. Mimo to mówiłam dalej. Wyczytałam gdzieś, że świetne efekty daje posmarowanie się jakimś mazidłem, po czym trzeba owinąć się folią. Zadzwoniłam po Mańkę i żeby mi pomogła i położyłam sobie krem na nogi i brzuch. A potem zawinęłam ją w folię jak cieplutką szynkę, zachichotała Mańka. Tak mnie obwiązała, że prawie nie mogłam oddychać, spojrzałam na nią z wyrzutem. No bo było napisane, że trzeba ścisnąć, broniła się Mańka. Ścisnąć, ale nie udusić, warknęłam. I gdy już przybrałam wygląd warszawskiej syrenki, na bezdechu dotarłam na kanapę, gdzie Mańka mogła mnie, mnie położyć. I wtedy zadzwonił domofonem mój ówczesny chłopak. No i co? Dopytywała się Lucy. Nigdy nie widziałam, żeby syrenka tak szybko biegała. Mańka już prawie popłakała się ze śmiechu. Jak ona latała po domu w tej folii. Normalnie uciekający baleron. Szkoda, że nie nagrałyście. Miałybyśmy milion odsłon na YouTubie, stwierdziła Lucy. Basia po drodze się wywaliła i nabiła sobie guza, wspominała Mańka. W końcu wpadłyśmy na pomysł, że założę na to ubrania, ciągnęłam. Usiadłam na kanapie i się z niej nie ruszałam, modląc się w duchu, żeby nie chciał herbaty albo czegoś, co wymagałoby ode mnie ruchu. Chyba wyczuł, że coś jest nie tak, bo dość szybko sobie poszedł. A był chociaż jakiś efekt? Zapytała Lucy. Tak, niedługo potem się rozstaliśmy. Kto by chciał zadawać się z syreną? Zaczęłam się śmiać. A nie mówiłam? Trzeba czuć się dobrze dla siebie, a nie dla kogoś. To była próbka humoru Joanny Mokosy-Rykalskiej. Jeżeli ktoś naprawdę ma na przykład jakiś gorszy nastrój, a nie daj Boże handrę, to gwarantuję, że gdy sięgnie po tę książkę, humor mu się od razu poprawi i po prostu będzie miał niemalże ataki śmiechu. Także jeżeli chcecie się Państwo oderwać trochę od jakichś codziennych problemów, To zachęcam do sięgnięcia. Matki przodem. Wydaje mi się, że to też będzie niekwestionowany czytelniczy bestseller, a przynajmniej w naszej bibliotece na pewno.